Startowało od nas sześciu chłopaków. Startował Dominik Gajewski w wadze 49 kg, startował Patryk Hetchili w 81, Karol Tracz w 75, Michał Świątek w 91, no i Sebastian Gierada w 56 kg.
Chciałem wygrać strasznie te zawody, do każdej walki podchodziłem całkiem poważnie, nastawiłem trenera, słuchałem go to, co miałem robić w ringu. No i po prostu chciałem wyjść jak najlepiej, tak zawdzięczam mu dużo serca włożonego we mnie i tak jak i ja na te walki. No i jestem zadowolony z tego, że zdobyłem złoto.
Sebastian, która z tych walk była najtrudniejsza dla Ciebie?
No finał był naprawdę najtrudniejszy. No ale nie aż tak jak przypuszczałem, ale był trudny finał. No ale każda walka, wiadomo, była trudna, no ale finał tak najtrudniejszy.
Pierwsza walka Sebastiana, Sebastian był rozstawionym zawodnikiem przez trenera kadry Polski, tak? I pierwszy los miał wolny, później spotkał się z zawodnikiem z Tczewa, wygrał w drugiej rundzie przez TKO. Później boksował z zawodnikiem rozstawionym, z faworytem trenera kadry, z Wójcikiem. Ze Skorpiona Szczecin wygrał w drugiej rundzie przez TKO, był nastawiony, jak ma boksować taktycznie, spełniał moje założenia, to cośmy ustalili przed walką, robił to, co trzeba było. No i najcięższa walka finałowa, swojemu przeciwnikowi nie dał żadnych najmniejszych szans, żeby tamten mógł podjąć z nim jakąkolwiek równorzędną walkę. Wszystkie trzy rundy wygrał. I tyle, co mogę powiedzieć. Chłopak rozwojowy, perspektywiczny, dumny jestem. I tyle. No, trzeba chylić czoła przed nim, on żeby się słuchał dalej tak jak się teraz słucha. W narożniku jak byłem, co powiedziałem, cośmy założyli, wszystko wykonał tak jak trzeba było. No i tym sposobem wygrali walkę z zawodnikiem znowu upatrywanym też do złota. Tamten zawodnik wygrywał wszystko przed czasem, zresztą tak samo jak i Sebastian.
Czym zaskoczyłeś przeciwników w tych dwóch poprzednich walkach?
Na pewno swoim refleksem, szybkością, no i wytrzymałością. Byłem bardziej kondycyjnie nastawiony do tej walki, bojowo. No i myślę, że tym zadominowałem w tych walkach.
Jak na boks amatorski to bardzo efektownie kończył te walki w tych mistrzostwach.
Tak, trzeba przyznać, że Sebastian jest zawodnikiem bardzo dynamicznym. Technicznie jest wyszkolony dobrze i bardzo dynamiczny, szybki. Przewyższał swoich przeciwników dynamiką i szybkością.
Doświadczeniem to jest zawodnik, który miał i brązowy medal na Olimpiadzie Młodzieży, później miał złoto na Olimpiadzie Młodzieży. W ubiegłym roku nie startował na Mistrzostwach Polski, gdyż miał operację na wyrostek. W tym roku pojechaliśmy, no i przywiózł złoto, zrobił to, co miał zrobić.
Są takie momenty podczas jego walk, kiedy opuszcza nisko, nonszalancko ręce. Co wtedy czuje trener w narożniku?
Wtedy ciężko mi powiedzieć, co czuję. I złość, i niepokój, i obawy. Robi to Sebastian. Teraz się starał jak najmniej tego robić, bo widziałem, bo ja tam cały czas na narożniku krzyczałem, bo ja jako trener to najbardziej się obawiam o zdrowie zawodnika, żeby mu się krzywda nie stała, żeby nie złapał kontuzji, żeby on mi nie przegrał. A jak się słucha, to jak usłyszy głos narożnika, to podnosi ręce i trzyma wysoko i wtedy jest wszystko ok.
Sebastian, w tej chwili twoje największe marzenie, jeśli chodzi o boks?
<laughs> Nie mam na razie takich marzeń, na razie to trenować w klubie, przykładać się, no i tyle, to na razie to jest moje marzenie.
Wiadomo, że ja pokładam nadzieję w każdym zawodniku, a odnośnie Sebastiana, no widzę dużą przyszłość, szeroką przyszłość, może wypłynąć na duże wody. On może być znaczącą postacią w boksie olimpijskim. Tylko to zależy jeszcze od niego, od jego chęci, od jego podejścia do wszystkiego, bo my jako trenerzy to robimy wszystko, żeby byli przygotowani najlepiej, jak mogą być.
Dziękuję i swojej rodzinie, bliskim rodzinom i dziękuję przede wszystkim tym, którzy trzymali za mnie kciuki i wierzyli w to, że mogę zdobyć to złoto. Naprawdę było to dla mnie duże wsparcie. Jeszcze raz dziękuję mocno.